Cześć ludzie, ja jestem Heviro, po drugiej stronie jest...
Frono, cześć ludzie.
I dzisiaj recenzujemy Fairy Tail Zero. Chapter numer 2, rozdział numer 2.
Numer 2. To tak brzmi smutno przy tych, wiesz, recenzujemy dzisiaj chapter 5 8326.
Gra...
A tutaj 2.
Chapter 2.
No.
Recenzujemy grę prawdy.
Tak. I po raz...
I słuchajcie, na początku powiem...
Tak.
Pamiętajcie, że Fairy Tail Zero wychodzi w magazynie Fairy Tail. I więc magazyn Fairy Tail ma swoje okładki.
I tutaj też mamy fajną okładkę.
Powiedzmy tak, wiecie jak w Playboyu są okładki, gdzie przeważnie jest jedna dziewczyna na jakimś takim monochromatycznym tle i z tyłu jest napisy?
To jest właśnie to.
To jest ta sama okładka.
Tak.
Naprawdę.
Nie przesadzamy absolutnie.
Lucy jest w swoim stroju typu mini nie wiem co, bo jest przecięte w pół.
To ubranie po powierzchni chustki do nosa generalnie.
Tak. W tym swoim kubraczku, do tego nachylona, z rozchylonymi ustami i z chrapkami. No to...
No.
No naprawdę, no. I w kozaczkach, bo jakże inaczej.
Ta.
I w pończochach, bo kurde ta.
I w tej przepasce biodrowej.
No to znaczy w rajstopach pewnie zaraz dostaniemy w łeb. Dobra.
Nie znamy się, no.
Dobra, lecimy dalej. I dalej mam okładkę rozdziału. I ona jest?
Słodka.
Znowu urocza.
No.
Mavis bawi się z Lamparto Koto...
Psem. Ja wiem, to jest marsupilami. Jak nie wiecie, co to jest marsupilami, to wygooglujcie sobie marsupilami.
Jak to?
To jest francuski komiks o takim zwierzaku, który właśnie przypomina jego. Ma taki długi ogon, jest żółty i ma centki.
Tak.
Był nawet niedawno film w poszukiwaniu marsupilami, czy coś takiego.
A, to urocze.
No, ale jedźmy dalej.
No i oczywiście z boku mam szokujący chapter drugi, ta, szokujący jak to, co nazywają w łazience.
No. <laughs> Shocking Chapter 2.
Szok.
No. Jak pamiętacie, cała akcja czy Zero na razie dzieje się na wyspie tej Tenrou, nie wiem jak się...
No i wracamy znowu. Czyli to i tego wilka, po polsku to byłoby jakaś wyspa wilka czy coś.
Coś takiego.
No i mamy Mavis w wieku lat 13.
O tak.
I okazuje się, że Zeira też przeżyła.
Tak, i to generalnie prosto w moje uczucia, jednak żyje. O matko, super.
No ja wiem, tamta śmierć była...
Lesbian romance!
Ta śmierć była zbyt fajna i zbyt taka prosta, żeby znowu się daliśmy nabrać.
No. No.
Oj, tępe dzidy z nas.
Dokładnie, ale one sobie we dwójkę mieszkają na tej wyspie. To jest zaskakująco mroczne. W tej wojnie pomiędzy tymi dwoma gildiami wszyscy umarli. Wszyscy. Wszyscy się pozabijali. Nikt nie przeżył.
Tak, tylko te dwie dziewczynki.
No.
Które mają rozmowę o tym, czy nasza Mavis wybaczyła Zeirze to, że obrażała jej butki. Bo ona nadal chodzi boso, ale chodzi dlatego boso, bo to lepiej czuć.
Dokładnie. Dokładnie. I że są przyjaciółkami to.
Tak. Niech się dogada z Cejrowskim.
No.
I oczywiście mają przesłankę typu, Boże, jaka ty jesteś urocza, ty też jesteś urocza.
No. Nie, ty jesteś bardziej urocza.
Kurde mać.
<laughs>
<laughs> Dawaj wibrator, lecimy.
No, dokładnie.
Nie, przepraszam, to są 13-letnie dziewczynki, nie jestem Polańskim, mi to nie ujdzie na sucho. Dobra. No i właśnie tutaj mam pokazane, że tylko one przeżyły. To naprawdę...
No i żyją sobie w bibliotece.
Tak. No i oczywiście Mavis wszystko czyta. No i Zeira się ucieka, bo ktoś idzie do tej biblioteki.
No, ona z nikim nie rozmawiała przez 7 lat.
A Zeira... No.
Więc co zrobi?
A Mavis to komentuje, a co ja się nie liczę?
No. <laughs>
No i mamy tutaj legendarne spojrzenie Mavis pod tytułem Zaraz się wychędożę. I mamy spotkanie pewnego pana blondyna, jak się mniemam. Jeżeli patrząc na jego krewnych.
No. Dokładnie.
I oczywiście facet...
Poznaj... No.
Ale zaraz, zaraz się dowiemy o jego imieniu. Potrzymajmy jeszcze trochę w napięciu.
No.
Oczywiście facet jest jasna cholera! Tutaj ktoś wyje, nie powinien tu być nikt.
Dokładnie. I Mavis się pyta, co tu robisz, proszę pana? Po co przylazłeś na naszą wyspę?
A on mówi, to ja jestem biologiem, badam ekosystem. No i tutaj mamy krótki, to znaczy długi, siarczysty monolog pod tytułem, że Mavis się naczytała książek i że oboje tak się bawią słowami.
No.
Na końcu wygląda to, że Mavis wygrała.
Kocham te jego minki po prostu.
Tak, są takie czabaty, takie urocze.
No.
I uwaga, i okazuje się, że Yuri Drejar, czyli zgadnijcie kim jest.
Tak.
Ojcem...
Ojcem Makarowa, czyli tam on jest trzeci, czwarty.
Co?
Nieważne. Ten trzeci władca Fairy Taila, czy jak to się tam... Makarov.
No, trzeci albo szósty.
Mm.
Nie, a nie, trzeci albo piąty, bo to zależy, bo czwarty był ten Marco.
No. I Yuri
No tak, była Mavis, potem jest Geppetto, potem jest ten Geppetto. No tak, trzeci albo piąty. I Yuri jest łowcą skarbów.
i szuka...
<clears throat> Rise of Tomb Raider, kur.
Tak, i szuka generalnie kamienia cennego, który jest schowany ponoć gdzieś na tej wyspie.
Tak, Jadelit Tenrou.
No.
Czyli wilczy Jadelit.
Mm. I on stwierdza, że wolałby nie kraść od małych dziewczynek, więc proponuje grę. Jeśli wygra, to małe dziewczynki powiedzą mu, gdzie jest Jadeit, a jeśli wygrają małe dziewczynki, to opuszczą wyspę bez zadawania żadnych pytań.
Tak.
<clears throat>
Tak, i podoba mi się okładka od Lord of Fairy.
No,
Ja nie wiem, czy to bardziej wpływa na Władcę Pierścieni, czy Władcę Much. Ale tak bardziej pod muchy mi podpada.
trochę tak. No, Mavis jest sceptycznie do tego pomysłu nastawiona, ale Yuri jej mówi, że może spotkać wróżki, jak wygra. O, wróżki!
Bo przeczytał to na okładce książki.
No,
No, czyli mamy tutaj faceta, który ma modrys prosto z ulicy.
dokładnie.
I tutaj mamy grę, przy reguł których...
Troszkę nie rozumiemy.
To znaczy rozumiemy, bo tu przeważnie wychodzi na to, że jeżeli jedna osoba mówi prawdę, to druga musi powiedzieć prawdę. Jeżeli druga kłamie, to druga też powinna skłamać, że po prostu trzeba to wyczuć, kiedy osoba mówi prawdę, a kiedy nie.
No, do tego to się sprowadza chyba.
Tak, ale z drugiej strony to jest bez sensu, bo jedna osoba może zblefować, że nie kłamała i potem może okłamać, że... Ale żeby wyrównać szanse,
Yuri wyciąga asa z rękawa. Jednego z wielu zapewne.
Tak.
Wyciąga ten kamień osądzenia.
Tak. Który robi osądzający sferę, gdzie on zdecyduje, kto wygra, a kto przegra.
Nie można kłamać. No.
I Mavis się świecą oczka pod tytułem na słowo magia.
No.
To znaczy, rozumiem, że one żyły od trochę czasu same, ale żyją w magicznym świecie. To jest tak, jak ja bym się... Ty, patrz! Komórka!
Czym jest to diabelskie urządzenie do kradzenia dusz? No ale to jeszcze nie jest najlepsze.
Ej, że ta gra...
Ponieważ generalnie jeśli chcecie się zapoznać bardziej w tym, co oni grają, to najlepiej jest przeczytać chapter. Bo w to, co oni grają, trudno jest to wyjaśnić. Oni tam sobie urządzają taki próbny rozruch tej gry i z tego najwięcej można załapać, o co chodzi.
Tak. Tak, i okazuje się, że Mavis by wygrała.
Dokładnie.
I dalej mamy kadr pod tytułem Mavis się cieszy. Kurde, mać, naprawdę to jest urocze dziecko.
<laughs> No, prawda? Jak już będę duży, to moja córka też taka będzie.
A, czy... No tak, zaoszczędzić na butach.
Prawda? <laughs> Nie, moja córka będzie mieć buty, no ale dobra, nieważne.
Obetnę jej nogi. <laughs>
No.
O Jezu. Tak,
Jest taki mały monolog Yuriego, który stwierdza, że zwykle jak w każdym sporcie, że jak grasz u siebie, to jest lepiej. A tutaj, że on jest super spostrzegawczy i ma mądrość z ulicy, no to może się dowiedzieć dużo rzeczy na temat Mavis. Czyli będzie miał przewagę w tej grze.
I on myśli, że to Mavis zacznie, a ona mówi, że proszę zaczynaj.
Dokładnie, ponieważ czy zaczniesz, czy ja zacznę, wygram to w jednej rundzie.
I tutaj znowu mamy uroczy rysunek Mavis, bo to trzeba przyznać.
No.
I dalej mamy coś ciekawego, bo mamy tutaj właśnie słowa Mavis, że ona tak poznała Yuriego. I że zostało 95 dni do założenia Fairy Taila.
I utworzenia Fairy Taila, no.
Co jest ciekawe same w sobie.
Bo autor sobie dał ogranicznik czasowy.
Ale i to jest o tyle ciekawe, bo to trochę mi to przypomina cofnięcie wskazówek w Bleachu.
No może, trochę. Troszkę tak, ale
I ten właśnie chapter pokazuje, że cholerny Mashima, jeżeli chce, to potrafi, a on jest śmierdzącym leniem, woli rzucić na okładkę parę cycków,
no.
lecieć na flow, bo słuchajcie, bo przecież jak czytacie tą mangę, to jest: niech teraz będą demony. Niech się pojawi ojciec Greya, da mu power upa, po co trenować?
Ta, trenowali już 7 lat, bez przesady.
I to jest właśnie, to jest największe fascynujące, bo z jednej strony Hiro robi to, co chce, pod tytułem a teraz zrobię timeskip. <laughs> Bez przedbudówki, po prostu niech będzie.
Ta, bez przywodówki. A tak, poszli na imprezę, nie było ich 7 lat.
<laughs> Dokładnie, ja chcę pierdolę.
No.
Pojawią się smoki, ale na sekundę.
No.
Niech będzie fajnie, niech będzie się działo.
Dokładnie.
To jest po prostu radocha. Ale tutaj, ale naprawdę, ani postacie nie są źle napisane.
Nie jest to Naruto.
To jest całkiem, całkiem w porządku. To znaczy nie spodziewamy się nie wiadomo czego po tym, ale czujemy
Że to może być coś fajnego.
radość.
I ja się będę tego trzymał, że to może być coś fajnego.
Dokładnie.
Zwłaszcza, że ja lubię Mavis, no to...
Ja też lubię Mavis. To znaczy, chcę, żeby było więcej, żeby już oni poznali tego trawiastego dziadka.
No.
To znaczy, jest możliwość, jest dużo tego, co może być.
No.
Ale chapter był... Nic się w nim nie działo. Rozmowy też do niczego nie prowadziły, bo to tak naprawdę prowadzą...
Wiesz co, to jest drugi chapter. Jeśli do końca czwartego oni nic nie zrobią, no to wtedy możemy się zacząć martwić. Bo to będzie pi razy oko jeden tom. Czwarty, piąty chapter.
Tak, bo to słuchajcie, zamiast... Bo tak naprawdę tą grę i to wszystko dałoby się rozwinąć w tym chapterze, zamiast tego gadania, tego wszystkiego.
No.
A tak, na razie zero się czyta przyjemnie. Słodko, miło i przyjemnie.
Dokładnie, Hiro ma fajną kreskę już teraz. Więc nawet można na to patrzeć.
Dlatego będziemy czytać dalej. Z drugiej strony czekamy na Greya. Po prostu musimy wiedzieć, kiedy się Grey skończy, bo wtedy zrobimy wtorkową recenzję Greya.
Dokładnie.
Dlatego ludzie już nie przedłużamy. Oprócz tego, że mamy respekt do maszyny, że zawala zamiast 4 rozdziałów na miesiąc zawala 5 rozdziałów, robi 5 rozdziałów, tym bardziej, że Zero ma 30 stron.
No. Więc szacunek.
Co tym bardziej mnie dziwi, że ta gra się nie skończyła w tym rozdziale.
No. Wiesz co, ja myślę, że on pracuje tak. Jeden tydzień poświęca, żeby zrobić cały miesiąc Fairy Taila i Zero i ta, a przez resztę czasu się obija.
Albo ogląda pornole.
Albo ogląda pornole.
Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy. Facebookujcie, lajkujcie i wszystko róbcie. A my wracamy we wtorek z recenzją mangi, która ostatnio się zahaczyła o sąd.
Dokładnie, jeśli czytujecie regularnie newsy animowo-mangowe, to opowiemy i tak o tym. Więc trzymajcie się.
Dobra.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.